Nastąpiła zmiana w planie zabezpieczenia medycznego w ratownictwo medyczne na terenie województwa opolskiego dzięki pani wojewodzie. Te zmiany doszły do skutku, one zostały sprowadzone na podstawie starej i nowelizacji nowej ustawy o Państwowym Ratownictwie Medycznym, ale de facto zaczęły obowiązywać od pierwszego lipca tego roku. Czyli w związku z tym, dzięki zmianom w tym planie, który pani wojewoda zrobiła, uzyskaliśmy na naszym województwie tak naprawdę cztery dodatkowe zespoły ratownictwa medycznego. Między innymi w Tarnowie Opolskim, tu gdzie jesteśmy, w Opolu na Chabrach i w Namysłowie. To są tak zwane białe plamy, które zawsze od dawien dawna starały się o zespoły ratownictwa medycznego systemowe. Dzięki wsparciu z kolei zarządu województwa, panu marszałkowi, pani wicemarszałek, dostaliśmy też środki, dofinansowanie, że mogliśmy kupić dodatkowe trzy, cztery w sumie karetki.
Dotychczas zawsze, jeżeli była potrzeba, żeby karetka dojechała do naszej gminy, musiała przyjechać z Opola. E, jeszcze jeżeli jechała w drugą stronę, to mamy jeszcze tory kolejowe, które też niekiedy blokowały przejazd. E, w tym momencie e, możemy być no prawie że w stu procentach pewni, że karetka zawsze dojedzie na czas, e, więc też bezpieczeństwo naszych mieszkańców jest o wiele wyższe.
Reorganizując właśnie system pomocy, rezygnując z karetek specjalistycznych na rzecz nowych karetek, tak zwanych P, czyli tych podstawowych, spowodowaliśmy, że w czterech miejscach na terenie naszego województwa będą zespoły ratownictwa medycznego, co pozwoli na pewno czuć się bezpiecznie mieszkańcom, co pozwoli na to, że ten dojazd w sytuacjach jakichś ekstremalnych czy wypadków, czy, czy, czy potrzeb zdrowotnych mieszkańców będzie zdecydowanie krótszy.